Rozdział X X V. Człowiek w czerwonym płaszczu. Gniew i wściekłość Atosa przybrały charakter łagodniejszy, znamionujący w całym blasku zdolności umysłowe tego człowieka, zaprawdę wyższego. Pochłonięty cały ważnością uczynionej obietnicy i przyjętej odpowiedzialności, ostatni poszedł do swego pokoju. Poprosił gospodarza o mapę prowincji, w której się znajdowali, i oglądał ją szczegółowo. Przekonawszy się, że cztery drogi prowadzą z Befun do Armentieres, przywołał czterech pachołków. Planchet, Grymoł, Musketon i Bazen stawili się natychmiast i otrzymali polecenia jasne i szczegółowe. Mieli wyjechać nazajutrz przededniem i udać się do Armentieres, każdy inną drogą. Planchet, jako najsprytniejszy, powinien był jechać tą, którą udał się powóz. Atos wziął do pomocy lokajów, ponieważ ci nie wzbudzają takich podejrzeń jak panowie i znajdują więcej sympatii u tych, których się wypytują. Co więcej, Milady znała muszkieterów, a nie widziała nigdy pachołków, a przeciwnie oni znali ją doskonale. Wszyscy czterej powinni byli zjechać się razem w Armentieres o jedenastej rano. Jeżeli by odkryli schronienie Milady, trzech pozostanie, by jej pilnować, czwarty powróci i zaprowadzi czterech przyjaciół na miejsce. Po wyjściu służących Atos wstał i wyszedł. Była już dziesiąta, widocznie poszukiwał kogoś, aby o coś zapytać. Podszedł do zapóźnionego przechodnia i kilka słów powiedział. Zapytany cofnął się, przerażony, nic nie odpowiedział, tylko ręką wskazał. Atos dawał mu pół pistole, żeby szedł z nim, lecz odmówił. Atos zapuścił się w wskazaną ulicę, doszedł do placu i znów się zatrzymał. Ponieważ tutaj spodziewał się spotkać kogoś, czekał zatem. Rzeczywiście, po chwili zjawił się jakiś człowiek. Atos powtórzył pytanie, lecz tak samo i tutaj trafił na upór. Nie chciał mu towarzyszyć zapytany, ograniczył się tylko do wskazania ręką. Szedł zatem w kierunku wskazanym i znalazł się na przedmieściu, położonym z przeciwnej strony, niż ta, którą wjechali do miasta. Tu znów nie wiedział, dokąd się udać. Na szczęście spotkał żebraka, któremu obiecał telarę. Żebrak na widok monety zdecydował się pójść. Gdy doszli do skrętu ulicy, wskazał mu w oddaleniu domostwo opuszczone. Atos udał się w tamtą stronę, a żebrak wziął jałmużnę i uciekł, jak mógł najprędzej. Muszkieter okrążył dom kilka razy, zanim odszukał drzwi, pomalowane na czerwono równie jak cały budynek. Ciemno było, cisza grobowa panowała w mieszkaniu. Zapukał do drzwi. Usłyszał szmer niewyraźny, uchylono je i mężczyzna wysoki, blady, z czarnym zarostem, stanął na progu. Zamienili kilka słów po cichu i mężczyzna dał znak, że Atos wejść może. Muszkieter skorzystał z pozwolenia. Człowiek, którego Atos tak długo i z takim trudem poszukiwał, wprowadził go do swego laboratorium, gdzie właśnie zajęty był składaniem i umocowywaniem żelaznym drutem kości szkieletu. Korpus był już gotowy, głowa jedynie leżała na stole. Otoczenie wskazywało, że gospodarz domu uprawia nauki przyrodnicze. Były tam słoje z wężami, jaszczurki wysuszone, pęki ziół, dziko rosnących, wonnych zapełniały kąty pokoju. Człowiek ten żył samotnie w domku opuszczonym. Na zaproszenie gospodarza Atos usiadł obok niego. Wtedy wyjaśnił mu, jakiej usługi wymaga, lecz nieznajomy cofnął się ze wstrętem i odmówił stanowczo. Atos dobył kawałek papieru, na którym było nakreślone parę słów, u spodu zaś podpis i wielka pieczęć. Nieznajomy, przeczytawszy pismo, zobaczył podpis i pieczęć, skłonił się na znak, że gotów jest do posłuszeństwa. Atos podniósł się, ukłonił i wyszedł. O świcie przyszedł doń D'Artagnan z zapytaniem, co robić.
Czekać i odpowiedział Atos. Niedługo przełożona klasztoru przysłała z zawiadomieniem, że pogrzeb odbędzie się w południe. O trucicielce nic nie wiedziano, musiała jednak uciekać przez ogród, rozpoznano bowiem ślady na piasku, furtkę ogrodową znaleziono zamkniętą, a klucz od niej widać zabrała. W godzinie oznaczonej Lord de Winter i czterech muszkieterów udali się do klasztoru. Wszystkie dzwony były w ruchu, kaplica otwarta, a kraty zamknięte. Pośrodku chóru wystawiono zwłoki ofiary, przybrane w strój nowicjuszki. Po bokach chóru, poza kratami, zebrały się zakonnice i, nic widząc nikogo, i same niewidziane, łączyły śpiew swój ze śpiewem księży. U progu kaplicy D'Artagnan zachwiał się i obrócił, szukając wzrokiem Atosa, lecz Atos znikł bez śladu. Atos szedł jakiś czas z wzrokiem w ziemię utkwionym, od czasu do czasu napotykał plamy krwawe, jakie zapewne pochodziły albo z rany, zadanej człowiekowi, poprzedzającemu powóz, lub może który z koni otrzymał ranę od strzału muszkieterów. Po trzech kwadransach takiej drogi, o pięćdziesiąt kroków od Festubert, napotkał dużą plamę krwi i grunt, stratowany kopytami końskimi. Pomiędzy laskiem tym i kawałkiem ziemi znów ukazywały się ślady nóg kobiecych, powóz zatem tutaj się zatrzymał. Tutaj więc Milady wyszła z lasu i wsiadła do powozu. Zadowolony z odkrycia potwierdzającego podejrzenia, Atos powrócił do oberży, gdzie oczekiwał już Planchet. Wszystko stało się według przepowiedni Atosa. Planchet jechał tą samą drogą, widział plamy krwawe i poznał także miejsce, gdzie konie stanęły. Lecz dotarł dalej niż Atos, bo do wioski Festubert i pijąc tam w oberży, bez pytania, dowiedział się, że dnia poprzedniego o wpół do dziewiątej rano człowiek jakiś, towarzyszący damie, jadącej powozem pocztowym, zmuszony był zatrzymać się tamże, nie będąc w stanie jechać dalej. Opowiadał on, że złodzieje napadli ich w lesie, przy czym został raniony. Dama zmieniła konie na poczcie i pojechała dalej. Planchet odszukał pocztyliona i dowiedział się, że tenże odwiózł damę do Fromelles, skąd udała się do Armentières. Planchet pojechał bliższą drogą i o siódmej rano był także w Armentières. Była jedna tylko oberża za stacją pocztową. Planchet udał się tam jako lokaj, szukający służby. Rozgadał się z ludźmi miejscowymi i dowiedział się, że jakaś pani przybyła sama jedna o jedenastej wieczorem, wzięła pokój w oberży, kazała przywołać gospodarza i oświadczyła, że pragnie zamieszkać jakiś czas tutaj. Planchet nie dopytywał się więcej. Pobiegł na miejsce umówione, zastał trzech pachołków na czatach, kazał im pilnować wszystkich drzwi oberży, a sam udał się do Atosa, któremu właśnie kończył zdawać relacje, gdy przyjaciele jego powrócili. Smutni byli i zamyśleni, nawet słodka twarz Aramisa chmurą się pokryła. Co teraz będziemy czynić? Zapytał D'Artagnan. Czekać i odpowiedział Atos. Bez odpowiedzi zawrócili i poszli, każdy do siebie. O ósmej wieczorem Atos rozkazał konie posiodłać i uprzedzić lorda de Winter i przyjaciół swoich, że powinni gotować się do wyprawy. Za chwilę wszyscy pięciu stanęli pod bronią. Obejrzeli, ponabijali muszkiety. Atos wyszedł ostatni. Cierpliwości. Rzekł, brakuje jeszcze kogoś. Wszyscy obejrzeli się dokoła, nie mogąc poznać, kogo by im brakowało. Atos wskoczył na siodło.
Czekajcie na mnie, powiedział, zaraz powrócę. I ruszył z kopyta. Za kwadrans powrócił w towarzystwie mężczyzny z maską na twarzy, owiniętego w ogromny czerwony płaszcz. Lord Winter i trzech muszkieterów spoglądali po sobie. Żaden z nich nie mógł objaśnić drugiemu, bo żaden nie wiedział, kim jest ten mężczyzna. Pomyśleli jednak, że tak być powinno, skoro Athos tak postanowił. O dziewiątej udali się drogą, którą powóz przejeżdżał. Straszny był widok tych sześciu ludzi, pędzących w milczeniu, pogrążonych w rozmyślaniach, jak rozpacz, cichych, jak przeznaczenie, nieubłaganych.